Jesteśmy na ostatnim treningu przed meczem z Hit Kijów. Jesteśmy na zapoznaniu hali. Robimy ostatnią jednostkę do tego, by jutro jak najlepiej wypaść w starciu z mistrzem Ukrainy. Wierzę, że będzie to super widowisko. Trzymajcie za nas kciuki.
Właśnie skończyliśmy trening. Piękna hala, widać, że to jest profesjonalne miejsce do grania w futsal. Ogólnie cały obiekt wspaniały, z wielkim stadionem Majorki. No i oczywiście Majorka piękne miejsce. Troszkę musieliśmy się przestawić, bo piłki są zdecydowanie szybsze i to na pewno jest taki element zaskoczenia, ale myślę, że sobie jutro dobrze z tym poradzimy. Liczymy oczywiście na wasze wsparcie i mam nadzieję, że wszyscy będziecie trzymać za nas kciuki.
Pozdrawiam wszystkich kibiców telewizji Eltronik. Trzymajcie za nas kciuki.